Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj znowu zbliża się koniec sezonu, może tak powinienem powiedzieć. Także mamy 10 dni do końca sezonu. Także wypadałoby już ponabijać jakieś pucharki. W zeszłym sezonie zrobiliśmy po prostu tak, że wzięliśmy nasz główny deck i graliśmy nim od początku do końca na 13 levelach, zbijając 9 levele. Natomiast dziś postanowiłem, że zrobimy coś ciekawszego. A mianowicie zagramy hogiem 2.6, na którym normalnie gram na moim drugim koncie. I tamto mam w miarę wylewelowane jak na arenkę, na której jestem. Natomiast na naszym głównym koncie mam tam 10 levele, a na moim głównym deku mam 13 levele. Także będziemy mieli mniej więcej te same levele, co ma przeciwnik. I myślę, że to będzie znacznie bardziej fair i znacznie ciekawsze. Także zapraszam was do oglądania. Także mamy 13 level konta. Nasz przeciwnik, jak widzicie, ma level 11. Także pierwszy mecz mamy najmniej pucharków, wiadomo. I przeciwnik ma stosunkowo niskie levele. Także okej, przeciwnik ma na 12 goblinki. Natomiast jak widzicie, na przykład Inferno Towera ma na 10. Także mamy więcej te same levele co my. Poza, wiadomo, główną wieżą, którą mamy na 13, tak jak już powtarzam po raz któryś. Natomiast trudno. Mamy Fireballa, który może zbić jego Wizarda. Natomiast z kolei jego batsy nie są zbijane przez naszego Ice Golema. Także to będzie dla nas minus. Natomiast myślę, że nie będziemy musieli się na tym opierać. Przynajmniej mam taką nadzieję. I przeciwnik ma też mnóstwo kart, które da się skontrować bardzo ładnie Fireballem. A nasz Fireball jest, wiadomo, na 13, dlatego że jego też używam w moim głównym deku. Także okej. Niestety przeciwnik ma Royal Gianta na 13, na 12. Także to może być mały problem. Natomiast my po prostu atakujemy cały czas. Przeciwnik chwilowo nie miał Inferno Towera ani nic innego do obrony. Tak więc dało się ładnie to zrobić. Ładnie zaatakować. I generalnie myślę, że tutaj głównie będzie nam chodziło o to, żeby zaatakować wtedy, kiedy nie będzie miał dobrych kart do obrony. Głównie tutaj o to w tym chodzi. Natomiast oprócz czego będziemy mieli zawsze kanona, jako trochę rotacja, trochę żeby przejść do lepszych kart. I po prostu za każdym razem, jeśli cokolwiek przeciwnik będzie chciał nam zrobić, to będziemy mieli kanona na środku i będziemy mieli jakąś podstawę do obrony. I jeśli mamy też kanona, to szybciej możemy dotrzeć do drugiego kanona i jeśli przeciwnik zbije nam tego kanona podczas ataku, to my po prostu dajemy kolejnego kanona i nie ma problemu. Także okej, przeciwnik ma tym razem tylko jeden level różnicy między nami, czyli ma level 12. Natomiast zobaczymy, jakie ma levele kart, dlatego że to ma chyba większe znaczenie. I niestety, ale ma Level 11. Przynajmniej z tego, co widzimy. Nie wiemy, na jakim levelu ma Fireballa, natomiast raczej na dużym. Obstawiam 12. Dlatego, że bardzo ładnie zbił naszego Hoga. Także okej, my mamy kanona. Dajemy żywą tarczę plus Hoga. Niestety Hog jest na 12 z jego strony. Tak więc sam kanon sobie z nim nie poradzi i potrzebuje jeszcze dodatkowej asysty. Natomiast udało się uniknąć jakiejkolwiek obrażeń na naszej wieży. Także my od razu robimy kontratak. Nie czekając, aż przeciwnik znowu będzie miał jakieś karty do obrony. Głównie piecyk z jego strony się czymkolwiek... Może po prostu się wybronić piecykiem, może tak. I jak widzimy, przeciwnik ma 10. level Elixir Golema. Także to będzie dla nas duży plus, natomiast nie wiem, czy gigantyczny, dlatego że nie mamy nic do obrony teraz. Nie mamy żadnego eliksiru. Musimy też naszą muszkieterkę poświęcić na bycie żywą tarczą, żeby to nie były takie gigantyczne obrażenia. Natomiast od razu atakujemy bez czekania. Zobaczymy przeciwnik. Obstawiam, że będzie miał szkieletonki i będzie nam później potrzebny zap. Raczej tutaj zawsze zakładam, że będzie potrzebny ten zap. Natomiast jak na razie absorbujemy Fire Spirit za pomocą naszych szkieletonków, dlatego że to jest po prostu jeden eliksir i możemy dzięki temu dojść do lepszych kart. Oprócz tego nasz kanon, który niestety jest na 10, też się ładnie spisuje, zbił tamtego Wallbreakera. To nie jest, to jest bomber po prostu. Wallbreaker się nazywa w Clash of Clans. Dwa hity na wieży dzięki zapowi. Przeciwnik ma Electro Wizarda. Przyznam się szczerze, że nie spodziewałem się. To jest jakiś taki bardzo dziwny deck. Natomiast takimi tanimi kartami chcemy się bronić. I znowu żywa tarcza plus kanon. Muszkieterka z tyłu, zobaczymy, co ma przeciwnik. Przeciwnik mógł trochę poczekać i też zbić naszą muszkieterkę. To jest też trochę błąd z mojej strony, że dałem tę muszkieterkę tak blisko kanona. Myślę, że tak nie powinno się robić, natomiast trudno. Zap też jest trochę zmarnowany, natomiast są jakieś obrażenia na wieży po prostu. Tak samo znowu tego bombera zniszczymy, dlatego że byłby irytujący. Nasza muszkieterka znowu się broni. Dajemy na środku żywe tarcze. I znowu przeciwnik atakuje hogiem. Na szczęście mamy muszkieterkę tuż obok nas i wszystkie wieże do niego strzelają, także nie ma takiego wielkiego problemu. Problemem jest ten eliksir golem. Także dajemy żywą tarczę. Znowu dostaliśmy się do właśnie Ice Golema. Mrozimy to wszystko. Bronimy się też na drugą stronę. Najtaniej jak się tylko da. Tak w zasadzie szkieletonki lepiej byłyby na tego golema wykorzystane. Natomiast trudno. Teraz tylko dwa fireballa i będzie po wieży. Natomiast i tak nasz hog doszedł do wieży, także jest nawet lepiej. Także okej, jak widzicie, hog na większym levelu raczej by się przydał, dlatego że to jest mniejszy level niż wszystko, co mają przeciwnicy, nawet na takich niskich pucharkach. Natomiast myślę, że dzięki temu sprawia to, że jest to większe wyzwanie i dzięki temu przyjemniej się gra. Także okej. Dajemy znowu kanona na środku. Chcemy jak najszybciej dojść do hoga. Teraz nie mamy nic ciekawego, więc musimy fireballa zużyć. Natomiast za chwilę powinniśmy móc szybko dojść do tego fireballa.
Przeciwnik się z nas śmieje, nie wiem dlaczego. Natomiast my już doszliśmy do drugiego kanona, nawet jeśli tamten kanon sobie zginął. Mamy Zapa, mamy szkieletonki, mamy Ice Spirita i praktycznie został zbity atak przeciwnika. Jakieś minimalne obrażenie na wieży. Natomiast my za chwilę i tak zaatakujemy go hogiem. Natomiast musimy wyciszyć przeciwnika, dlatego że jest bardzo niemiły. Także okej, idziemy z tyłu, dajemy hoga, po prostu atakujemy hogiem. I przeciwnik nie dość, że rakietą nie trafił, to jeszcze dał w złym miejscu szkieletonki. I niestety, jak widzicie, szkieletonki nie giną od naszego Ice Golema, co będzie dla nas dużym minusem. Natomiast myślę, że nie jest to aż taki duży minus, mamy i tak zapa. Nie wiem, w jakiej sytuacji by nam się przydał większy level. Myślę, że na drugim koncie, jak gram tym deckiem, to bardzo często się przydają takie małe rzeczy, natomiast to jakoś tego nie odczuwam. Mam wrażenie, że i tak mam przewagę w levelach, jeśli chodzi o spele i to sprawia, że nie mam na co narzekać. Także okej, dajemy Hoga plus Ice Spirita. Ice Spirit za Hogiem, dlatego że inaczej wieża by go zniszczyła, zanim dojdzie do wieży. I niestety, ale tutaj jest kiepska sytuacja, dlatego że przeciwnik ma zarówno szkieletonki, jak i Inferno Towera. I nasz zap niezbyt wiele nam da. Także musimy znowu dojść do Hoga jak najszybciej, jak się tylko da. I znowu zaatakować. I teraz nie powinien mieć ani jednej z tych kart. Gdyby był mądry, to raczej najpierw by się bronił szkieletonkami, dopiero później Inferno Towerem. Natomiast na jego szkieletonki my też mamy zapa. Także myślę, że potrafimy się przebić. To jest najważniejsze. Dodatkowo potrafimy zbić ładnie jego Wizarda. I potrafimy zbić ładnie jego szkieletonki, które właśnie zmarnował. Także okej, Ice Spirit plus Ice Golem to nie zniszczy, dlatego że to jest 13 level. Natomiast wystarczająco osłabił i wystarczająco przytrzymał to wszystko i udało się ładnie odbić atak przeciwnika. Także znowu robimy kontratak i znowu przeciwnik ma Inferno Towera. Zapujemy, żeby po prostu jak najszybciej mieć tego Inferno Towera z głowy. I bronimy się i za chwilę znowu atakujemy. Raczej nie musimy się bronić jeszcze przed tamtym Princem dodatkowo. Niestety to nie jest dla nas najlepsza sytuacja. Bowler nas tutaj powstrzymał i mieliśmy tylko jeden hit na wieży. Natomiast trudno. Widzimy, że przeciwnik jest już mocno zdesperowany i roketuje naszą wieżę. Natomiast trudno. Dajemy Ice Golema. Tutaj teraz zmarnowałem tego Ice Golema, dlatego że dałem go za daleko od naszej muszkieterki. Natomiast znowu atakujemy. Trzeba dobić tą wieżę po prostu, tego Inferno Towera. Natomiast w zasadzie to i tak było bez sensu. Trudno. Musimy jak najszybciej dostać się do kolejnego Hoga. Powinien po prostu jeszcze chwilkę poczekać. Trudno. Mamy znowu naszego Fireballa.
Spirita, także wszystko to zamrozimy. Mamy żywą tarczę przez chwilkę, mamy też pomoc naszej wieży i robimy kontratak. To jest zła sytuacja. Raczej powinienem był poczekać, aż zniszczę tam tego Prince'a. Natomiast zbijamy po prostu wieżę Fireballem i tak oto wygraliśmy wszystkie trzy mecze. Pomimo tego, że mieliśmy niższy level niż ma przeciwnik w niektórych kwestiach, natomiast w niektórych znowu mieliśmy znacznie wyższe. Także myślę, że to wszystko. Na pewno będziemy puszowali dalej. Myślę, że chcę zobaczyć, jak daleko możemy tym takim zapuszować na takich niskich levelach. Myślę, że to może być ciekawe. Zalecam do łapkowania i subowania i pa pa.